Uważam, że Święto Kobiet jest bardzo potrzebne. Jakby niekoniecznie 8 marca, ale ogólnie potrzeba jest takiego docenienia kobiety, jej roli w życiu. Kiedyś podział ról był bardziej taki jasny. Mężczyzna zarabiał, kobieta dbała o dom. Teraz kobieta również musi zarabiać, ale nadal musi dbać o dom. Często brakuje jej wsparcia drugiej strony. Często musi wyjechać gdzieś daleko, być od rodziny. I jakby tęskni, stara się, dba. Może inaczej niż kiedyś, ale nadal jakby jest to piękna rola kobiety i takiej opiekunki rodziny, opiekunki takiego ogniska domowego, prowadzenia jakby również dzieci do Boga, do takiego postrzegania też kobiety jako strażniczki życia. Dla mnie to jest bardzo ważne, żeby kobiety były doceniane, niekoniecznie w taki jakby kwiatek i rajtuza, jak było kiedyś, ale po prostu tej roli, nie umniejszać roli kobiety, nie umniejszać też roli mężczyzny, bo bardzo wielu mężczyzn bardzo dba o kobiety, o córki, o matki. Niestety nie każde kobiety mają takie wsparcie. Ja na szczęście mam, <laughs> zarówno w tacie, jak i w partnerze. Moja córka również i bardzo jesteśmy za to wdzięczne Panu Bogu, że tak nam pozwolił. Natomiast życzę wszystkim kobietom i wszystkim mężczyznom, żeby się wzajemnie doceniali, wspierali i dbali o siebie nawzajem i o swoje rodziny.
Być kobietą. Co znaczy być kobietą? Jesteśmy szanowane, kochane, jesteśmy doceniane, mamy równouprawnienie. Co znaczy być kobietą? Być matką, żoną, być osobą, która ogarnia wszystko, stara się utrzymać rodzinę, spokój, miłość przekazuje. I dziękujmy Bogu, że żyjemy w takim świecie, że jesteśmy w takim miejscu, że jesteśmy doceniane. Cieszę się, że